Tak wygląda ściśnięty kościół. Jak widzicie, generalnie jest tu raczej ciasno, no ale ciągle się kilkaset osób mieści. Z tym, że przód kaplicy jest bardzo ograniczony. Normalnie jest 3 razy większy, żeby się chór zmieścił. A teraz, tak jak widzicie, jest tu bardzo mało, z perspektywy afrykańskiej bardzo mało miejsca. Mieści się kilka osób. No ale cóż, wszystko się da jakoś zrobić ostatecznie. I myślę, że... O, a tutaj pokażę Wam, jak ma wyglądać kościół w przyszłości.
The church we are building.
Tak ma wyglądać. Także tak jak widzicie, dwa zjazdy na dole, główna kaplica na górze, potem jeszcze jeden poziom. Aha, te dwa poziomy to będą poziomy na kaplicę. Those two, this is one level, right? This is for the chapel.
Yeah. Two levels.
And then you hope to get one more.
And one more for school.
I jeszcze jeden, i wtedy jeszcze jeden chcę dorobić na szkołę biblijną właśnie, którą mamy nadzieję, doczekamy się kiedyś tego i będziemy coś dalej robić. Także tak to tu wygląda. No na dziś co? Na dziś jest tak, jak jest. Ale Kościół się spotyka. So how the services go in Sunday?
We have three services.
Trzy nabożeństwa.
They go concurrently.
Idą tak jedno w drugie przechodzi.
Every service 1.5 hour.
Każde nabożeństwo półtorej godziny.
People come, they finish the service, they go. Others are lined outside, and they come in and then they go.
Także wygląda to tak, że jak jedni wychodzą, to drudzy już przygotowani są i wchodzą.
I preach three times.
I muszę trzy razy głosić.
Get tired.
To jest bardzo męczące. I know.
I am praying God to help us. We build that we can have one service of 2,000 people.
I mam nadzieję, że jak to wybudujemy, to będziemy mogli mieć jedno nabożeństwo dla 2000 osób.
Yeah.
Yes, I know it's not easy. Also maybe for the worship
Yeah, it's not easy. There's a lot of heat, a lot of sweating.
jest też dosyć gorąco.
And it's
Wszystko jest blacha.
not conducive. The building we are building there, we have already spent 500,000 US dollar. And we are believing God for 1.2 million US dollar to finish according to the bill of quantity, BQ.
Także. Także na ten budynek, który tam widzicie, znaczy, który jest za tymi blachami, które były wczoraj pokazywane, Już wydaliśmy 500 tysięcy dolarów. To nas trochę więcej kosztowało, niż przewidywaliśmy, no ale musieliśmy te wszystkie podpory zrobić, żeby to było tak, jak powinno. No i teraz wychodzimy z ziemi i liczymy, że milion, milion przecinek dwa dolarów będzie nas kosztować całość projektu.
Now, we are all doing by faith. We don't have any sponsor. And the little we had saved and the members had given, we have exhausted. So we are believing God for his provision.
Także nie mamy żadnego strategicznego sponsora. To są pieniądze, które żeśmy oszczędzali jako zbór. No i wierzymy, że jakoś uda nam się te pieniądze zdobyć, bo nie mamy dość. Asante, Bishop.
Thank you.
Panie Boże, błogosław ten kościół i daj im się tutaj dobrze spotykać i daj im się, Panie, jakoś pociągnąć przez ten czas przejściowy. Z Bogiem i do zobaczenia.